Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza: kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada. I w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie. Fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.